Cześć, ja jestem Magda, a w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej narzędziu, które całkowicie może odmienić sposób, w jaki pracujesz z informacjami. I mowa tutaj o narzędziu Notebook L M od Google. To zaawansowane, ale bardzo przystępne narzędzie zostało stworzone dla tych, którzy każdego dnia przetwarzają ogromne ilości danych, czy to z dokumentów, slajdów, stron internetowych, a nawet nagrań audio czy wideo. Notebook L M pozwala wyciągnąć informacje tak, by stworzyć z nich spójny i zrozumiały obraz całości. Wyobraź sobie, że działa on jako taki Twój osobisty asystent A I. Nie tylko czyta Twoje materiały, ale także rozumie je, analizuje i pozwala Ci wyciągnąć z nich sens. A co najważniejsze, robi to bez tak zwanej halucynacji A I, czyli wymyślania faktów, ponieważ działa tylko na podstawie podanego przez Ciebie tekstu, źródeł i linków. Więc jeżeli chcesz zaoszczędzić czas i przede wszystkim zwiększyć swoją efektywność, zostań ze mną dzisiaj do końca.
Na film zapraszają agenci A I, zespół, który wdroży automatyzację i sztuczną inteligencję w Twoim biznesie.
Aby skorzystać z Notebook L M, otwórz przeglądarkę i wpisz notebook L M kropka google. Tutaj możemy wybrać Try Notebook, a następnie zalogować się przy użyciu konta Google. Na stronie głównej kliknij Utwórz nowy notatnik i od razu możemy nadać mu tutaj nazwę, a także dodać potrzebne źródła. Narzędzie obsługuje pliki P D F, dokumenty Word, pliki audio, linki U R L i strony internetowe, wideo z YouTube, e, co umożliwia też automatyczną transkrypcję danego filmu, jeżeli potrzebujesz uzyskać z niego tekst, dokumenty Google, prezentacje, a także dowolny i skopiowany tekst. W darmowym planie użytkownik ma do stu notatników, a każdy z maksymalnie pięćdziesięcioma źródłami, jak widzicie tutaj jest na dole limit źródeł, a także do pięćdziesięciu zapytań czatowych dziennie oraz trzech generacji audio. Dla bardziej zaawansowanych użytkowników, na przykład jakichś firmy, które potrzebują przetworzyć więcej treści, jest dostępny plan Notebook L M, który posiada większą ilość notatników i zwiększa możliwość dodania źródeł. Teraz pokażę Wam, jak wykorzystać to narzędzie u siebie w biznesie, tak by ułatwiło i przyspieszyło Wam pracę nawet w pięćdziesięciu procentach. Stwórzmy jedno miejsce dla wszystkich raportów branżowych, analiz konkurencji, a także wszystkich wewnętrznych dokumentów strategicznych, który zapewni spójny dostęp do informacji dla całego zespołu. Wybieram tutaj prześlij źródło i chcę dodać raport o stanie branży kosmetycznej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przesłałam to źródło. Teraz nam się tutaj, jak widzicie, załącza. Również nazwałam tą notatkę branża kosmetyczna i mogę zadać pytania. Jak widzicie, P D F się tutaj właśnie załączył, a tutaj mamy krótkie podsumowanie tego tekstu. Wyślę pytania i zobaczymy, jaki będzie wynik i rezultat końcowy, co właśnie narzędzie mi odpowie. Jak widzimy, jest tutaj, e, przeanalizowany tekst, cały dokument i tutaj mamy na przykład kluczowe filary Europejskiego Zielonego Ładu, a także Inne trendy, prognozy i otoczenie gospodarcze. Takie dosyć ogólne pytanie, ale naprawdę można pytać o co tylko chcemy. Drugą przydatną funkcją są szybkie podsumowania oraz notatki, a także odpowiedzi na pytania. Jak możecie tutaj zobaczyć, po prawej stronie w tym panelu Studio mamy opcję Dodaj notatkę. Możemy tutaj wpisać, skopiować dowolną naszą wybraną notatkę, która będzie taką formą podsumowania. Oprócz tego mam jeszcze podsumowanie audio, czyli wygenerowanie podcastu na podstawie naszego źródła. Możemy kliknąć tutaj i wybrać dostosuj, a następnie na czym powinien się skupić, e, i opierać podcast. Będziemy mieli go stworzonego w formie rozmowy pomiędzy dwoma osobami i oczywiście będą to głosy sztucznej inteligencji. Możemy tutaj wpisać na przykład, jak zmienił się rynek branży kosmetycznej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i teraz kliknąć wygeneruj. Nasze podsumowanie audio już się tworzy i wrócimy do niego za kilka minut. Oprócz tego mamy jeszcze zakładkę raporty, gdzie znajdziemy na przykład podsumowanie, konspekt kursu, najczęstsze pytania czy oś czasu. W praktyce możemy wykorzystać to tak, że podsumowania możemy na przykład użyć, kiedy szybko chcemy, e, wyciągnąć z jakiegoś tekstu najważniejsze informacje i zrozumieć jego ogólny zarys. Konspekt kursu na podstawie dodanych przez nas źródeł, jeżeli mamy ich na przykład więcej, możemy stworzyć zarys kursu i tutaj generuje nam się notatka, do której wrócimy za chwilę. Najczęstsze pytania na temat dokumentu, które przydadzą się przede wszystkim na przykład na stronę internetową, które możecie wstawić dla Waszych klientów, a także oś czasu stworzoną na podstawie tego dokumentu. Tutaj wygenerował nam się już konspekt kursu, możemy go sprawdzić, jak on wygląda. I mamy taki zarys, jak mógłby wygro-, wyglądać kurs. Mamy nawet tutaj quiz, a także klucz odpowiedzi, propozycje pytań, słownik kluczowych terminów. Może szczegółowy przewodnik po raporcie nie jest tutaj najlepszym przykładem, ale jeżeli dodacie inne źródła, będzie to na pewno przydatna funkcja. Notebook L M potrafi nie tylko analizować tekst, ale też tworzyć wizualizacje, czyli mapy myśli i osie czasu. To bardzo przydatne, gdy chcemy szybko zrozumieć zależności, powiązania albo zobaczyć, jak coś zmieniło się w czasie. Mamy opcję stworzenia mapy myśli i wystarczy na nią kliknąć. Po chwili dostaję przejrzystą grafikę z głównymi tematami, jak możecie tutaj zobaczyć, a także podziałem na kategorie i powiązania między nimi. Jeżeli chcę spytać o jakąś konkretną rzecz, mogę właśnie kliknąć tutaj analiza sytuacji rynkowej, a następnie mam omów informacje na temat analiza sytuacji rynkowej zawartych w tych źródłach w szerszym kontekście tematu cel raportu. Jak widzicie, mamy tutaj właśnie rozwinięcie tego tematu. Wracając, taką mapę mogę pobrać jako obraz i wkleić do prezentacji dla zarządu albo klienta. A wracając do naszego podcastu, mogę go teraz odtworzyć.
Cześć. Zaskakująca informacja na początek, wiesz? Polska to, no, prawdziwa kosmetyczna potęga w Europie.
No, zdecydowanie.
Jesteśmy piątym rynkiem w Unii Europejskiej, a w
Jak widać, taki podcast możemy na przykład wykorzystać w naszych social mediach albo po prostu skrócić jakiś tekst, żeby dowiedzieć się konkretnych rzeczy o nim, na przykład w drodze do pracy lub podczas, e, w drodze na jakieś spotkanie z ważnym klientem. Mogę wygenerować również oś czasu. Oś czasu głównych wydarzeń, jakie działy się w raporcie, który załączyłam. Mamy tutaj bardzo dużo informacji. Jest również lista postaci, które można, dzięki czemu dowiemy się, jak to wszystko się rozwinęło. Nową funkcją to jest podsumowanie wideo. Zostanie nam wygenerowany film z wyjaśnieniem, tylko w języku angielskim niestety, jeszcze nie ma tej funkcji w języku polskim, ale jeżeli go klikniemy, zostanie nam wygenerowanie, wygenerowane właśnie takie wideo. Oprócz tego mamy jeszcze tutaj funkcję udostępnij i dzięki temu możemy dodać dowolnego użytkownika właśnie do naszej notatki. Podsumowanie wideo już nam się wy-, wygenerowało i możemy sprawdzić i odtworzyć, jak wygląda.
So, we all know the beauty industry is huge. It's a quiet out to all of us. Well, you can see their strength right away. Well, it really
Świetna funkcja, szkoda, że jej jeszcze nie ma w języku polskim. I tak prezentuje się właśnie Notebook L M. A teraz przejdźmy do przykładów, jak można wykorzystać je w praktyce, w jakich obszarach możemy praktycznie wykorzystać to narzędzie, na przykład dla marketingu i sprzedaży. E, przede wszystkim, jeżeli masz na przykład agencję marketingową, możesz wgrać tutaj briefy, wyniki badań konsumencji, konsumenckich i analizę konkurencji, a następnie potem wygenerować taką mapę myśli, jak już widziałeś wcześniej z potrzebami klientów, albo podsumować na przykład różnice w komunikacji, w konkurencji. E, również tutaj dla H R i szkoleń, e, na przykład przy wprowadzaniu, e, nowego pracownika do firmy, tworzeniu jakichś materiałów edukacyjnych, na przykład ta zakładka z tworzeniem kursu, którą już również pokazywałam. I załóżmy, że prowadzisz właśnie taką firmę technologiczną, chcesz przygotować taki onboarding nowych pracowników, no to wystarczy wgrać jakieś właśnie takie, e, dokumenty, prezentacje i poprosić właśnie na przykład o konspekt, e, szkolenia wprowadzającego do jakiegoś konkretnego produktu. Można także wygenerować podcast. Dla konsultantów i analityków możesz tutaj tworzyć na przykład porównania, zestawienia czy rekomendacje, szczególnie jeśli pracujesz z dużą ilością dokumentów, no to jak wszyscy wiemy, czas jest kluczowy, a tutaj możesz wrzucić tą strategię klienta, jakiś taki benchmark, dane rynkowe i zapytać, jakie różnice występują i wyciągnąć z tego najważniejsze, najpotrzebniejsze informacje, które Cię interesują.
Jak widzimy tutaj można brać, jeśli chodzi o analizę konkurencji, porównanie modeli biznesowych, identyfikacja przewag konkurencyjnych, analiza strategii rynkowych, dane rynkowe, trendy branżowe, prognozy rozwoju, analiza potencjału wzrostu. Naprawdę tego jest tutaj od groma. Wystarczy mieć pomysł przede wszystkim, jak to wykorzystać, no i działać w praktyce. Audio przeglądy. Szybki dostęp do wiedzy bez czytania. Czyli, tak jak już wspomniałam wcześniej przy generowaniu tego podcastu, jesteś w drodze na przykład na spotkanie z klientem, masz czterdziestostronicowy dokument, no to generujesz jednak taki podcast, żeby wyciągnąć szybko i najważniejsze informacje, co przede wszystkim zaoszczędzi Ci czas. Wyszukiwarka wiedzy o produkcie, czyli takie wewnętrzne centrum odpowiedzi produktowych, które umożliwi szybki dostęp do informacji uporządkowanych o produkcie. Zamieszczasz po prostu wszystkie potrzebne informacje i pliki. Narzędzie Notebook nie halucynuje, ponieważ korzysta już z informacji, więc tak naprawdę wystarczy zadać konkretne pytanie, jakiś twój pracownik i wtedy wszystko masz w jednym miejscu. Odpowiada Ci na podstawie danych, które już wcześniej wprowadziłeś. I tutaj już ostatni, jeden z najlepszych według mnie pomysłów, no to taki dwudziestoczterogodzinny na siedem dni w tygodniu asystent, który ma dostęp do całej Twojej wiedzy w firmie, może wspierać pracowników, odpowiadać na pytania, e, tak naprawdę robić wszystko, jeśli chodzi o takie dostarczanie tych informacji, więc można go tutaj do automatyzacji wprowadzić, by przyspieszył Twoją pracę o naprawdę kilka, jak nie kilkanaście godzin w ciągu miesiąca.